Pierwszy raz robiłem taką lampkę, jestem mega zadowolony. Super. Powiem wam, że nie spodziewałem się takiego efektu. E, do tego tamta ręka i będzie super. E, możecie mi napisać w komentarzu albo wysłać zdjęcie w komentarzu, e, jaką lampkę, jakąś vintage, bo e, tu dałem taką okrągłą, nie wiem, czy będzie pasować. E, ma trochę inny żarnik w środku, e, a widziałem na internecie, że są e, kuliste takie żarniki, myślę, i bardziej przyciemniane są te żaróweczki. Myślę, że będzie, jak będzie osadzona inna żaróweczka, to będzie jeszcze lepszy e, efekt. Dobra, ja w międzyczasie, bo odwiozłem choineczkę już z domu na działeczkę, e, jakoś wpadłem i zrobiłem to w dwadzieścia minut. E, także myślę, że się da i nie ma wymówek, że się nie da zrobić. Jeżeli coś bardzo chcecie, chcecie zrobić, e, no to myślę, że róbcie to e, i nie patrzcie na złe komentarze. E, te dobre komentarze tylko budują e, waszą pewność siebie, a te złe komentarze tylko podbijają wam followersy e, czy waszą dumę. Dumę w sercu, w ciele, a followersy na TikToku czy na innym portalu społecznościowym. Dobra, żegnam wam serdecznie i do juterka.